Nie jestem żadnym wielkim wspinaczem, po prostu chodzę po górach, czasem trochę trudniejszych niż te, na które wiodą szlaki turystyczne. Staram się pracować nad swoimi kompetencjami, by powoli, acz konsekwentnie podnosić swój poziom. Ćwiczę w domu, chodzę na ścianę wspinaczkową, biegam, choć za tym nie przepadam. Czytam górskie historie, szkolę się z zakresu umiejętności wspinaczkowych. Robię to wszystko po to, by móc pojawić się w miejscach coraz bardziej nie z tego świata, gdzie odbywają się najlepsze uczelniane wykłady, na jakie możesz chodzić. Ale po co w ogóle to robić? W sensie, po co narażać swoje zdrowie czy życie, aby wejść na jakiś szczyt? Oczywiście, że nie robię tego tylko po to, by zdobyć szczyt. Nie jestem żadnym kolekcjonerem. Zresztą szczytu nie da się zdobyć. Jesteśmy tam co najwyżej gościem. Nie ma dla mnie nawet większego znaczenia to, czy ten szczyt nazywa się Rysy, Gerlach czy Klimczok. Nie ma dla mnie znaczenia, czy to tysiąc, dwa, cztery czy osiem tysięcy metrów nad poziomem morza. To, co jest dla mnie ważne, to droga, którą muszę przejść. I tu nie chodzi o drogę na poziomie fizycznym, czysto namacalnym, ale ważniejsze jest to, jaką drogę będę musiał pokonać w głowie. To jest absolutna kwintesencja tego, co robię w górach. Wspinając się w ścianie, docieram w swojej głowie w miejsca, w których nigdy nie byłem. Dlaczego potrzebuję do tego gór? Bo to jedyne środowisko, które znam, gdzie wszystko jest prawdziwe. Żadne ściany wspinaczkowe czy nawet skałki na Jurze nie oferują tego, co dzieje się w górach. Nie jestem w stanie dotrzeć do tych miejsc w głowie, nie będąc otoczonym przez góry. Co sprawia, że to tak wyjątkowe środowisko? Myślę, że z każdym wyjazdem jestem coraz bliżej tej odpowiedzi, choć nigdy nie będę pewny, czy wyczerpałem temat. Jednak mam już pewne wyobrażenie tego, co jest tam ukryte i chyba potrafię to nazwać. Jeśli będziesz dobrze szukać, to znajdziesz w górach potężne zwierciadło. Odbija to, co jest w ludziach ze zdwojoną siłą. Ukazuje prawdziwe wnętrze człowieka, jego cele i fundamentalne wartości. I wcale nie musi dojść do sytuacji bezpośredniego zagrożenia życia, by to zobaczyć. Nawet podczas zwykłej wędrówki bardzo wiele odbija się w tym zwierciadle, choć wtedy trzeba być dość uważnym. Jednak faktycznie najwięcej widać, gdy coś pójdzie choć delikatnie nie tak. Wtedy odbicie jest już oczywiste. Widać jak na dłoni strach lub odwagę, lojalność lub samolubność, kompetencje lub ich brak. To zwierciadło jest tak przejrzyste, że jeśli chcesz kogoś naprawdę poznać, to warto pójść razem w góry. A jeśli wystarczy ci odwagi, by samemu spojrzeć w zwierciadło, możesz wówczas poznać samego siebie. Do tego trzeba mnóstwa odwagi, bo może się okazać, że nie jesteś taki, jaki byś chciał.
Góry mają również zdolność do weryfikacji. Na nizinach ludzie mówią wiele rzeczy, oferują wsparcie, pomoc, sprawiają wrażenie uczciwych i godnych zaufania. Ale to tylko słowa, zupełnie nic nie znaczą. Są jak niezasadzone ziarna, a dopiero po owocach możecie ich poznać. I wystarczy jedna trudniejsza górska droga i wtedy wszystko jest weryfikowane. Wtedy dopiero okazuje się, czy nizinne zapewnienia i przemowy mają jakiekolwiek pokrycie w rzeczywistości. Bo nawet gdy ludzie chcą być tacy, jak mówią, to wszystko sprowadza się do fundamentów. Jeśli brak jest silnych korzeni, wtedy byle zefir powala na ziemię wszystkie słabe drzewa. Góry zweryfikują także ciebie samego. Jeśli tylko będziesz chciał, to zobaczysz, jakie masz korzenie. To potrafi być bolesne, bo może się okazać, że ledwo stoisz na nogach. W końcu góry są najlepszym, ale i najbardziej wymagającym nauczycielem. Idąc na ten kierunek, możesz wybrać się na jakiekolwiek zajęcia, jakie chcesz, ale na każdych zajęciach niemal od razu przystępujesz do egzaminu. Tutaj nie da się ściągać. Powiem nawet dosłownie. Możesz podpatrywać, jak inni radzą sobie na ścianie, ale co jeśli oni sami nie wiedzą, co robią? To jak ściąganie od klasowego nieuka. Raz czy dwa razy może się udać, ale w górach oblany egzamin kończy się u podstawy ściany w czarnym worku. Konsekwencje braku odpowiednich kompetencji są ostateczne. Dlatego nie radzę ściągać. Jeśli czujesz, że nie jesteś gotowy na zajęcia, jeśli czujesz, że ta droga może być za trudna, musisz się wycofać. W górach to żadna zniewaga, powiem więcej. Umiejętność wycofania się to jeden z najważniejszych egzaminów do zdania. Tylko wtedy masz szansę, aby uczęszczać na ten kierunek do późnej starości, a nie skończyć go przedwcześnie w czarnym worku. A czego uczą na tym kierunku? Tego nie da się opisać. To trzeba przeżyć.